Nigdy nie zdarzyło ci się, żeby kobieta celowała ci naładowanym koltem w plecy, podczas gdy ty próbujesz nie dać sobie odstrzelić głowy? Mnie się zdarzyło, a najdziwniejsze jest to, że sam podałem jej ten pistolet niecałe 2 godziny wcześniej. Byliśmy przygwożdżeni w moim własnym cholernym domu, kule rozrywały ściany, na zewnątrz 5 ludzi chciało mnie martwego albo zrujnowanego. A ona, Rose Campbell, kobieta, której nie dotknąłem od 15 lat, kucała obok mnie, spokojna jak niedzielny poranek, pytając, gdzie trzymam dodatkową amunicję. Wtedy wiedziałem, albo oboje zginiemy tej nocy, albo właśnie znalazłem jedyną osobę na tym przeklętym terytorium, dla której warto żyć. Ale wyprzedzam fakty. Chcesz wiedzieć, jak mężczyzna ląduje w takiej sytuacji? Jak zasuszona stara panna i uparty rancher stają się czymś, co przeraża do diabła ludzi z pieniędzmi i pistoletami. Nalej sobie drinka, przyjacielu, to potrwa chwilę. A jeśli lubisz historię o drugich szansach i o miłości, przez którą można zginąć, kliknij ten przycisk K. Lubię to, bo będziesz chciał te zapamiętać. Popołudniowe słońce paliło mi ramiona, kiedy ją zobaczyłem. Samotna jeźdźczyni, wyprostowana, siedząca na koniu, jakby się do tego urodziła. Znałem tę sylwetkę, zanim zdołałem rozróżnić jej twarz. Rose Campbell, kobieta, która nawiedzała każdy zachód słońca przez pół mojego życia. Na takim terytorium, kiedy kobieta zjawia się sama u drzwi mężczyzny, ludzie gadają, a kiedy tą kobietą jest ktoś, kogo zalecałeś potajemnie za plecami jej ojca 15 lat temu, kiedy to ona jest tą, o której szepcze całe miasto. Stara panna, której nikt nie chciał, to nie są tylko plotki. To wypowiedzenie wojny szacowności. Stałem w drzwiach z Winchesterem luźno w jednej ręce, patrząc, jak zsiada przy mojej bramie. Bez wahania. Jej ciemna spódnica do jazdy była zakurzona od drogi, biała bluzka przylegała do niej w upale. Te niebieskie oczy spotkały moje na 20 stopach suchej ziemi i po raz pierwszy od 15 lat żadne z nas nie odwróciło wzroku. Słyszałam, że masz kłopoty, zawołała Rose od bramy. Jej głos był niski, ale stanowczy, jakby rzucała wyzwanie wiatrowi, by go uniósł. Jej oczy były utkwione we mnie, ostre jak u jastrzębia, i przysięgam, że złapałem w nich błysk dawnego ognia. Moja szczęka się zacisnęła. Nie potrzebowałem pomocy. Nie potrzebowałem nikogo.
Ale Tom Brennan i jego kumple zadbali o to, by całe miasto wiedziało o mojej sytuacji. Rancho za duże dla jednego człowieka, brak żony, brak przyszłości. Jakoś to zaaranżowali, popchnęli ją w moją stronę jak figurę w szachach. Tom Brennan w mieście papla, że zatrudniasz, powiedziała Rose, podchodząc bliżej mojego ganku, jej buty wzbijały kurz. Gospodynię, kucharkę, $15 miesięcznie, pokój i wyżywienie. Słyszałam to od młodego Daniego, Morrisona, który usłyszał to w salonie. Dzieciak ma uszy ostrzejsze niż kojot. Oparłem się o futrynę drzwi. Brennan kłamie. Wiem. Zatrzymała się u podnóża moich schodów. Jest też draniem, który myśli, że może manipulować ludźmi jak bydłem. Ale oferta pracy była publiczna. Pół miasta ją słyszało. Jeśli teraz mnie odeślesz, będzie wyglądało, że to ty masz coś do ukrycia. Sprytna. Zawsze była sprytna. Dlaczego? Słowo wyszło chropowato. Dlaczego miałabyś się zgodzić dla mnie pracować? Skończyłam stać w cieniu i patrzeć, jak żyjesz swoim życiem. Powiedziała, jej głos lekko się łamał. Twój PA odszedł 2 lata temu. Mój zeszłego lata. Czy nie nadszedł czas, byśmy przestali pozwalać ich duchom mówić nam, kim powinniśmy być? Przerwała. I dlatego, że Tom Brennan czegoś od ciebie chce. Jeszcze nie wiem, co to, ale cokolwiek to jest, będziesz potrzebował kogoś, komu możesz zaufać, kiedy przyjdzie to zabrać. Studiowałem jej twarz, szukając oszustwa. Znalazłem tylko tę samą zaciekłą determinację, którą pamiętałem, gdy kradliśmy chwilę za kościołem, gdy całowała mnie, jakby świat miał się jutro skończyć. Pokój jest za kuchnią, powiedziałem w końcu, odsuwając się na bok. Nie spodziewaj się zbyt wiele. Uśmiech, który pojawił się na jej ustach, był mały, ale szczery. Nigdy tego nie robiłam. Kiedy przechodziła obok mnie do domu, złapałem zapach lawendowego mydła, tego samego mydła sprzed 15 lat. Moja klatka piersiowa się ścisnęła. Obejrzała główny pokój, przesuwając palcami po oparciu mojego drewnianego krzesła. Meble twojego ojca, ale przesunąłeś stół, żeby łapać poranne światło. Zamarłem. Skąd wiesz? Odwróciła się do mnie, bez wstydu w oczach. Przez 5 lat co tydzień przechodziłam obok tego rancza, idąc do Miller Place. Okna wychodzą na drogę, więc mogłam zajrzeć do środka. Wdowa Morrison złapała mnie na wpatrywaniu się. Powiedziała, że widziała to spojrzenie w moich oczach wcześniej, w czasach, gdy myśleliśmy, że możemy uciec przed światem razem.
Przerwała. Wiem, że pijesz kawę czarną rano. Wiem, że 3 lata temu przebudowałeś tylny ganek. Wiem, że nigdy nie przyprowadziłeś tu kobiety. Czy kiedykolwiek ktoś ci się przyznał, że obserwował twoje życie, jakby to była książka, której nie mógł odłożyć? To powinno było wydawać się natrętne. Zamiast tego czułem się, jakbym wracał do domu i odkrywał, że ktoś trzymał lampę zapaloną dla mnie przez te wszystkie lata. To dużo patrzenia, powiedziałem ostrożnie. Tak, nie przeprosiła. To prawda. Przeszedłem do kuchni, potrzebując dystansu. Miasto myśli, że to charytatywnie, powiedziałem. Że ja przyjmuję starą pannę, której nikt nie chciał. Niech sobie myślą. Rose zbadała moje skromne zapasy. Mam własne pieniądze. Sprzedałam dom mojego ojca, jego sklep, wszystko. Nie jestem tu, bo jestem zdesperowana. Jestem tu, bo tak wybrałam. Brennan coś knuje, powiedziałem. On, Morrison i inni. Naciskali na mnie, żebym sprzedał ziemię kolei. 50 akrów przez dolinę, prawo przejazdu dla zachodniej linii. Są w to jakoś zainwestowani. Zarobią, jeśli umowa dojdzie do skutku, a jeśli nie, stracą wszystko. W jej oczach pojawiło się zrozumienie. Więc potrzebują, żebyś był wystarczająco zdesperowany, by sprzedać. I myślą, że kobieta byłaby kosztowna obciążeniem. Rose skróciła dystans między nami i wyjęła mały skórzany woreczek z kieszeni spódnicy. Wcisnęła go w moją dłoń, jej ręka była ciepła na mojej. $300. To wszystko, co mam. Chcę kupić udział w tym ranczu. Prawdziwe partnerstwo, nie charytatywne, nie zatrudnienie, równość. Jej oferta uderzyła mnie jak worek zboża w pierś, ciężka od wszystkiego, co oznaczała. Jej zaufanie, jej pieniądze, całe jej cholerne życie wyłożone na stół. Ale potem do licha to było tak, jakby ciężar się przesunął, a coś we mnie ożyło, jak koń łapiący zapach otwartej przestrzeni po latach w stajni. Rose. Wiem, o co proszę. Wiem, że to szybkie, dziwne i prawdopodobnie lekkomyślne. Ale wiem też, że Tom Brennan uderzy w ciebie wszystkim, co ma, a kiedy to zrobi, będziesz potrzebował kogoś, kto będzie walczył u twojego boku. 15 lat temu jej ojciec rozdzielił nas kłamstwami. Teraz stała tutaj, oferując mi wszystko, co miała. Partnerzy, powiedziałem powoli. Równe udziały. Twoje imię na akcie. Wstrzymała oddech. Mówisz poważnie? Mówię poważnie.
Ale Rose, to nie będzie łatwe. Brennan tego nie odpuści. Będą kłopoty. Dobrze mi z tym. Jej uśmiech był ostry, jakby właśnie wyciągnęła ostrze. 15 lat siedziałam i patrzyłam na ciebie z daleka, wmawiając sobie, że mnie to nie obchodzi. Skończyłam z tą tchórzliwą ucieczką. Słońce zachodziło przez zachodnie okna, malując jej skórę na złoto. Z nagłą jasnością zdałem sobie sprawę, że nigdy nie przestałem jej pragnąć. Powinniśmy sporządzić dokumenty, zdołałem powiedzieć. Uczynić to legalnym jutro. Ręka Rose przesunęła się w górę mojego ramienia. Dziś wieczorem chciałabym wiedzieć, czy naprawdę to robimy, czy naprawdę będziemy stać razem, więc udowodnij to. Wzniosła się na palcach, jej usta były cale od moich. Pocałuj mnie jak kiedyś, jak wciąż pragniesz. Chcesz wiedzieć, jak to jest całować kogoś po 15 latach pragnienia? Moja kontrola kompletnie pękła. Ująłem jej twarz w dłonie i objąłem jej usta z 15 latami głodu za nimi. Smakowała jak nadzieja, żar i dom. A kiedy westchnęła w moje usta, przyciągnąłem ją bliżej. Jej dłonie zacisnęły się na mojej koszuli, ciągnąc mnie w dół. Podniosłem ją, a ona oplotła nogi wokół mojej talii. Piosłem ją do sypialni, nie przerywając pocałunku. Moje dłonie niezdarnie szukały guzików jej bluzki, sztywnych od kurzu drogi, aż zsunęła się z jej ramion, ukazując skórę brązową od lat ostrego słońca. Przycisnąłem usta do ciepłego łuku jej szyi, łapiąc słaby słony smak jej potu i tego cholernego, lawendowego mydła, którego zawsze używała. Wypuściła drżący oddech, pół jęk, a to uderzyło mnie jak łyk whisky, paląc prosto. Jej spódnica podążyła za tym. Stała przede mną w niczym poza białą bawełną, jej ciało podświetlone umierającym słońcem. Szczuplejsza niż sobie wyobrażałem, silniejsza, naznaczona latami pracy i przetrwania. Piękna, powiedziałem chrapliwie. Sięgnęła po brzeg swojej koszulki nocnej. Pojedynczy strzał pistoletu rozdarł wieczorne powietrze. Oboje zamarliśmy. Kolejny strzał rozległ się bliżej, po nim nastąpił łomot kopyt. Ubieraj się, rozkazałem. Zostań tutaj. Ani mi się śni. Rose chwyciła bluzkę, już idąc za mną. Dotarłem do okna na czas, by zobaczyć 5 jeźdźców otaczających moją posiadłość z pochodniami w rękach. Tom Brennan siedział na koniu z przodu, jego twarz wykrzywiona wściekłością. Złapałem mojego Winchestera, sprawdzając komorę. W pełni naładowany, może łącznie 20 nabojów w domu. Rose pojawiła się przy moim ramieniu, teraz w pełni ubrana. Czego oni chcą?
Mnie zdesperowanego, mnie złamanego, mnie skłonnego do sprzedaży za jakąkolwiek cenę. Więc nie damy im tego, czego chcą. Kolejny strzał rozszczepił futrynę drzwi. Odpowiedziałem ogniem, celowo wysoko. To wystarczy, Brennan. Myślisz, że jesteś sprytny, Brennan? Głos Brennana niósł się przez podwórze. Związałeś się z tą zasuszoną starą panną, myśląc, że jej pieniądze cię uratują. Kolej postawiła nam ultimatum. Albo dostarczymy twoją ziemię do końca miesiąca, albo wybiorą trasę Jemisona zamiast tego. A my nie pozwolimy, by jakiś uparty drań i jego kurwa stanęli nam na drodze. Słowo K, kurwa, ledwo opuściło jego usta, kiedy strzeliłem. Strzał zerwał kapelusz Brennana czysto. Następny nie będzie ostrzeżeniem. Wynoście się z mojej ziemi. Zamiast się wycofać, inni mężczyźni otworzyli ogień. Szkło pękło, drewno się rozszczepiło. Zaciągnąłem Rose na podłogę, podczas gdy kule rozrywały mój dom. Doczołgaliśmy się do tylnej sypialni. Przepchnąłem meble pod drzwi, podczas gdy Rose sprawdzała tylne okno. Dwóch kolejnych obchodzi tył. Spróbują nas otoczyć. Podałem jej mój rewolwer Colt. Umiesz tego używać? Mój ojciec mnie nauczył. Sprawdziła komorę z wprawną sprawnością. 6 strzałów, wykorzystaj je. Oblężenie trwało przez całą noc. Zmienialiśmy się przy oknach, oszczędzając amunicję, strzelając tylko, gdy jeźdźcy podchodzili zbyt blisko. Dwukrotnie mężczyźni próbowali wbiec do domu. Dwukrotnie powaliłem ich precyzyjnymi strzałami. Ranni, nie martwi, ale wyłączeni z walki. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest bronić swojego domu z kimś, kogo kochasz? To zaufanie. To wiedza, że ktoś osłoni twój ślepy punkt. To sposób, w jaki podała mi naboje bez pytania. W najciemniejszych godzinach przed świtem, skuleni za przewróconym stołem, Rose ścisnęła moją dłoń. Mój ojciec skłamał. Powiedział ci, że nie chce cię widzieć. Powiedział mi, że zalecałeś mnie tylko z litości. Znam prawdę od lat i czekałam na szansę, by walczyć o nas. Wtedy Tom Brennan podał mi idealny pretekst, by przestać czekać. Zrozumienie zalało mnie. Wiedziałaś, że spróbują cię wykorzystać przeciwko mnie? Podejrzewałam. I pomyślałam, Jeśli i tak mają mnie użyć jako broni, dlaczego nie skierować tej broni przeciwko nim zamiast tego? Dlaczego nie stać się twoją siłą zamiast twoją słabością? Zanim zdążyłem odpowiedzieć, nowy dźwięk przeciął noc. Więcej koni, ale inne, zorganizowane, oficjalne. Tu szeryf Wade, Tom Brennan, ty i twoi ludzie jesteście aresztowani. Rzućcie broń. Oblężenie szybko się zakończyło. Brennan i jego ludzie, złapani między moim karabinem a zastępcami szeryfa, poddali się. Gdy wstał świt, wyszliśmy i znaleźliśmy 5 mężczyzn w areszcie oraz młodego jeźdźca, Daniego Morrisona, siedzącego na swoim wyczerpanym koniu obok szeryfa. Danny jechał przez całą noc, żeby nas sprowadzić, wyjaśnił szeryf Wade. Powiedział, że będą kłopoty. Dlaczego? Zapytałem. Danny, chudy chłopak z włosami oblepionymi kurzem, poruszył się w siodle. Jego koń ciężko dmuchał po długiej jeździe. Spojrzał Rose w oczy. Nieśmiały uśmiech pociągnął jego usta. Mama zawsze mówiła, że dostałaś złą kartę, panno Campbell. Powiedziała, że było jak na dłoni, że ten facet tu był w tobie zakochany, w czasach, gdy myśleliście, że nikt nie zauważy. Jest więcej, powiedział Wade z skinieniem kciuka na Daniego. Dzieciak pojechał do biura telegraficznego, zanim po mnie pojechał. Kazał staremu Jenkinsowi na poczcie wysłać telegram do szefów kolei, opisując, jak Brennan i jego kumple zmuszali ludzi do sprzedaży ich ziemi. Firma kolejowa odpowiedziała dziś rano. Wycofują wszystkie umowy biznesowe z waszą grupą inwestycyjną ze skutkiem natychmiastowym. Brennan zbladł. Ciężar, który uciskał moją klatkę piersiową przez miesiące, nagle się uniósł. Gdy szeryf i jego więźniowie odjechali, Rose i ja staliśmy razem, oglądając szkody. Rozbite okna, rozszczepione drewno, dziury po kulach. Naprawa zajmie tygodnie. Cholerny pierwszy dzień pracy, powiedziałem. Rose się zaśmiała. Miałam gorsze. Jesteś szalona. Wchodzisz w życie mężczyzny, oferujesz mu wszystko, co posiadasz, dostajesz postrzał i wciąż stoisz tutaj, jakby to było częścią planu. Może tak było. Odwróciła się do mnie. Może spędziłam te wszystkie lata, obserwując z dystansu, żeby w chwili, gdy nadejdzie moment, wiedzieć dokładnie, czego chcę. Bez wahania.
Wyciągnąłem rękę, wsunąłem kosmyk włosów za jej ucho. A czego chcesz, Rose Campbell? Ciebie. Chcę ciebie i to rancho, i życie, które zbudujemy razem. Chcę przestać być kobietą, która czeka, a stać się kobietą, która działa. Świat nie jest łaskawy, powiedziałem cicho. Zwłaszcza nie tutaj. Wiem, ale my możemy być. Wzięła moją dłoń, przycisnęła ją do policzka. Możemy być łaskawi dla siebie nawzajem. Możemy zbudować coś dobrego z tego całego bólu, jeśli chcesz. Partnerzy, powiedziałem. Równe udziały, twoje imię na akcie. Odbudujemy ten dom razem. Stawimy czoła temu, co nadejdzie. Razem. Tak. Wzniosła się na palcach, pocałowała mnie delikatnie. Tak na to wszystko. Tym razem, gdy ją niosłem do środka, nie było żadnych przerw. Dom był wrakiem, ale sypialnia uniknęła najgorszych zniszczeń. Światło słoneczne wpadało przez jedno nienaruszone okno. Położyłem ją z szacunkiem, nie spiesząc się z każdym guzikiem, każdą warstwą. Wygięła się na mój dotyk, jej ciało odpowiadało z uczciwością, która zapierała mi dech. Myślałam o tym, przyznała. Przez te wszystkie samotne noce myślałam o twoich dłoniach, twoich ustach, o tym, jak na mnie patrzyłeś. Jak na ciebie patrzyłem. Jakbyś był wodą na pustyni. Jakbyś był wszystkim, czego potrzebowałem, by przeżyć. Jesteś, spojrzałem jej w oczy. Zawsze byłaś. To, co nastąpiło, nie było ani szybkie, ani desperackie, ale coś wolniejszego, głębszego, zawłaszczenie, które wykraczało poza fizyczność. Poruszaliśmy się razem, jakbyśmy robili to od lat. Nasze ciała pamiętały to, co nasze umysły próbowały zapomnieć. Kiedy krzyknęła, to moje imię było na jej ustach, a kiedy podążyłem za nią na krawędź, ukryłem twarz w jej szyi i trzymałem się, jakby mogła zniknąć. Potem leżeliśmy spleceni razem, słuchając porannych odgłosów rancza budzącego się wokół nas. Powinniśmy chyba naprawić te okna, powiedziała Rose w końcu. Albo moglibyśmy zostać tu jeszcze trochę. Jeśli mamy być partnerami, powinnam chyba nauczyć się naprawiać uszkodzenia po kulach. Zaśmiałem się. Nie jesteś jak żadna kobieta, którą kiedykolwiek znałem. Dobrze, bo nie próbuję być nikim innym niż sobą. A ja to ktoś, kto stanie obok ciebie, będzie pracować obok ciebie, walczyć obok ciebie tak długo, jak mnie zechcesz. Ująłem jej twarz w dłonie. To będzie długo, Rose. Może na zawsze. Na zawsze brzmi w sam raz. W kolejnych tygodniach odbudowywaliśmy razem. Sprzedaliśmy 20 akrów kolei za uczciwą cenę, na naszych warunkach, nie Brennana, i wykorzystaliśmy fundusze na wzmocnienie naszego domu.
3 miesiące po przybyciu Rose pojechałem do miasta i wróciłem z dokumentami prawnymi. Dokumenty partnerskie czyniące Rose Campbell równoprawnym właścicielem, jej imię oficjalnie atramentem obok mojego. Tego wieczoru znalazłem ją w kuchni i podałem jej dokumenty. Rose czytała je powoli. Jej palce drżały. Kiedy podniosła wzrok, miała łzy w oczach. Zrobiłeś to. Naprawdę to zrobiłeś. Rzuciła mi się na szyję. Dziękuję, że mnie widzisz, że mi ufasz. Zawsze byłaś czymś więcej, szepnąłem. Po prostu nie walczyłem wystarczająco mocno o ciebie za pierwszym razem. Nie popełnię tego błędu ponownie. Chcę cię o coś zapytać, powiedziała Rose w końcu. O cokolwiek. Wyjdź za mnie. Nie dlatego, że miasto tego oczekuje, nie dlatego, że to by ułatwiło sprawy, ale dlatego, że chcę stanąć przed wszystkimi, którzy kiedykolwiek w nas wątpili i ogłosić cię moim, bo partnerstwo jest dobre, ale na zawsze jest lepsze. Poczułem, jak ostatni mur obronny wokół mojego serca pęka. Powinnaś pozwolić mi o to zapytać. Powinieneś robić wiele rzeczy, ale nigdy nie byliśmy dobrzy w przestrzeganiu zasad. Pocałowałem ją wtedy, głęboko i gruntownie, wkładając w to 15 lat żalu, 3 miesiące radości i całe życie obietnicy. Tak, powiedziałem po prostu, tak na wszystko. Ślub odbył się 6 tygodni później. Nie był duży, Rose nie miała już rodziny, a ja nigdy nie byłem typem do tłumów. Ale ludzie, którzy się liczyli, byli tam. Tom Brennan i jego wspólnicy byli wyraźnie nieobecni, oczekując na proces w więzieniu hrabstwa. Gdy słońce zachodziło w dniu naszego ślubu, pojechaliśmy razem z powrotem na rancho, nasze rancho, teraz prawnie i prawdziwie. Dom stał solidny w zmierzchu, jego okna całe i świecące światłem lamp. Pomogłem Rose zejść z konia, a potem obróciłem ją, by stanęła naprzeciw mnie w zbierającej się ciemności. Wiesz, co jest zabawne? Brennan myślał, że sprowadzenie cię tutaj będzie moją słabością. Myślał, że kobieta sprawi, że będę wystarczająco zdesperowany, by sprzedać, pójść na kompromis, złamać się. A oczy Rose błyszczały w świetle gwiazd. Miał połowicznie rację, sprawiłaś, że byłem zdesperowany. Zdesperowany, by być lepszy? Zdesperowany, by zbudować coś wartego ochrony. Zdesperowany, by udowodnić, że to, co mamy, jest silniejsze niż cokolwiek, co mogliby na nas rzucić.
Pocałowałem ją wtedy, delikatnie i słodko pod pojawiającymi się gwiazdami. Chodź, pani Pierce, powiedziałem, unosząc ją w ramiona. Wracajmy do domu. Rose się zaśmiała, oplatając ramiona wokół mojej szyi. Już jestem w domu. Byłam od dnia, w którym przyjechałam do twojej bramy. Chcesz wiedzieć, czego nauczył mnie ten cały bałagan? Czasami to, czego się boisz, że cię złamie, jest jedyną rzeczą, za którą warto się trzymać. Czekanie na idealny czas to tylko strach przebrany na elegancko. A najodważniejszy ruch, jaki kiedykolwiek wykonasz, to pozwolić komuś zobaczyć cię, kurz, blizny i wszystko i założyć się, że i tak zostanie. Rose mnie tego nauczyła. Wjechała w moje życie z $300 i planem, by zmienić się z broni w tarczę. Stała obok mnie, kiedy latały kule, i trzymała moją dłoń, kiedy świat ucichł. Więc oto, co chcę, żebyś zabrał z tego, partnerze. Życie jest trudne. Zmieli cię, jeśli na to pozwolisz. Ale czasami, jeśli jesteś wystarczająco odważny, jeśli jesteś wystarczająco uparty, jeśli chcesz walczyć o to, co się liczy, dostajesz drugą szansę. Dostajesz kobietę, która wjeżdża w zakurzone popołudnie, mając tylko odwagę i przekonanie. Dostajesz partnerkę, która stanie w ciemności z naładowanym pistoletem i nigdy nie drgnie. Dostajesz dom. Jeśli ta historia coś dla ciebie znaczyła, jeśli wierzysz w drugie szanse i w miłość, która czyni cię odważnym, kliknij ten przycisk „Lubię to”, zasubskrybuj, by usłyszeć więcej opowieści z terytorium i powiedz mi w komentarzach, skąd oglądasz. Chcę wiedzieć, gdzie ta historia ląduje. Do następnego razu, przyjacielu, jedź bezpiecznie. Chcesz, abym podsumował główne punkty tej historii miłosnej i przetrwania?